Dzień dobry.
Dzień dobry, Renata Jeziołkowska, witam Państwa bardzo serdecznie na konferencji prasowej dotyczącej rekomendacji AOTMiT oraz zwiększenia finansowania podmiotów leczniczych. Witam serdecznie wszystkich Państwa, witam minister zdrowia Izabelę Leszczynę, witam prezesa AOTMiT Daniela Rutkowskiego, witam prezesa N F Z Filipa Nowaka. Na początek głos zabierze pani minister zdrowia Izabela Leszczyna, następnie szczegóły rekomendacji i innych działań przedstawi prezes AOTMiT oraz perspektywę funduszu zaprezentuje prezes N F Z. Bardzo proszę, pani minister.
Dzień dobry Państwu. Bardzo dziękuję za tak liczne przybycie. Cieszę się, że ochrona zdrowia jest w centrum zainteresowania mediów. Opieka medyczna i zdrowie to najważniejsze rzeczy, dlatego dobrze, że jesteście Państwo dzisiaj z nami i za to bardzo dziękuję. Rzeczywiście, tak jak widzimy na naszym pierwszym tytułowym slajdzie, zwiększamy finansowanie podmiotów leczniczych. Podejmujemy w Ministerstwie Zdrowia we współpracy z Narodowym Funduszem Zdrowia i A O T M I T-em konkretne działania, żeby dostęp do świadczeń, żeby jakość tych świadczeń były coraz wyższe. I tak jak od kilku lat, także w tym roku w czerwcu ogłaszana jest rekomendacja prezesa Agencji Oceny Technologii Medycznych i Taryfikacji. I ta rekomendacja jest oczywiście związana z ustawą, która obowiązuje od połowy dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, ustawy, która mówi o minimalnym zasadniczym wynagrodzeniu niektórych pracowników zatrudnionych w podmiotach leczniczych. To, co chcemy Państwu ogłosić w tym roku w związku z tą rekomendacją prezesa A O T M I T u, to to, że w skali najbliższych dwunastu miesięcy, w skali najbliższego roku do podmiotów leczniczych trafi blisko osiemnaście miliardów złotych. Na te osiemnaście miliardów złotych składa się właśnie rekomendacja prezesa A O T M I T u, o której zaraz pan prezes Rutkowski będzie mówił szerzej.
Ale to są także nadwykonania w programach lekowych i w chemioterapii. I to, co nazwaliśmy premią za przekroczenie ryczałtu w podstawowym zabezpieczeniu szpitalnym w sieci, to jest przekroczenie ryczałtu za rok dwa tysiące dwudziesty czwarty. Zgodnie z zapowiedzią pana premiera Donalda Tuska i zgodnie z jego rekomendacją staramy się i chcemy ten strumień finansowania skierować w taki sposób, żeby finansować nie tylko podwyżki płac pracowników medycznych, ale przede wszystkim, żeby rosnące finansowanie systemu ochrony zdrowia przekładało się na większą dostępność, przekładało się na świadczenia medyczne i przekładało się na coraz wyższą jakość opieki medycznej. Dlatego między innymi ustaliliśmy określone priorytetowe obszary finansowania. Priorytety te wynikają oczywiście z epidemiologii, wynikają z potrzeb zdrowotnych pacjentów i mieszkańców poszczególnych powiatów. Te nasze priorytety to oczywiście opieka psychiatryczna. Opieka psychiatryczna dzieci i młodzieży, która była priorytetem naszej prezydencji, ale także opieka psychiatryczna dorosłych i tu mówimy o wzroście finansowania także opieki środowiskowej dla dzieci i dorosłych. W tym momencie chcę też powiedzieć, że wprowadzamy w tej opiece psychiatrycznej dla dzieci i młodzieży pewną zasadę porównywalną z zasadą, która obowiązuje w centrach zdrowia psychicznego, że ten punkt przyjęć, taki punkt konsultacyjny będzie dostępny o wiele szerzej i bardziej możliwy dla każdego rodzica, który ze swoim dzieckiem będzie potrzebował takiej pomocy. Na tym pierwszym poziomie mówimy oczywiście o pomocy psychologicznej. Leczenie uzależnień to także jest ważna i niestety wynikająca z epidemiologii potrzeba, ale także opieka paliatywna, opieka hospicyjna dla dzieci, szczególnie w warunkach domowych. Wiemy, że dzieci naj, najlepiej czują się, a szczególnie dzieci chore, kiedy są razem ze swoimi rodzicami, ze swoimi bliskimi. Priorytetem jest także dla nas opieka długoterminowa, to ma oczywiście związek ze starzejącym się społeczeństwem i z nią związana pielęgniarska opieka domowa i tu też to finansowanie będzie wyższe. Wyższe będzie także na szpitalnych oddziałach ratunkowych, które borykają się z wieloma trudnościami i będzie dotyczyło także izb przyjęć i oczywiście kolejny nasz priorytet to ratownictwo medyczne i transport sanitarny. I wreszcie coś, o czym rozmawiałam z przedstawicielkami tak zwanej szkolnej pielęgniarki, czyli medycyna szkolna. To są te obszary priorytetowe, to jest to dodatkowe finansowanie w tych osiemnastu miliardach, o których mówiłam. I wreszcie zwróciłam się z prośbą do prezesa A O T M I T-u, żeby w swojej rekomendacji uwzględnił pewne wyższe współczynniki dla szpitali powiatowych pierwszego i drugiego poziomu. To są te szpitale, gdzie taki przychód na pojedynczego pracownika jest zwykle niższy niż w szpitalach z wyższych poziomów i odpowiedzieliśmy tutaj na oczekiwanie szpitali powiatowych. I wreszcie wyższe wyceny w neurologii, ginekologii i rehabilitacji, rehabilitacji stacjonarnej i tutaj także wzrost współczynników dla niektórych jednorodnych grup pacjentów. Te dwa działania, o których mówię teraz, które widzicie Państwo na slajdzie, to ponad miliard siedemnaście milionów złotych dodatkowe i one też są uwzględnione w naszej rekomendacji. Jaka ta rekomendacja jest, co się na nią składa, o tym powie pan prezes Rutkowski.
Szanowni Państwo, tak jak pani minister powiedziała, prezes agencji wydaje rekomendacje. Jest to rekomendacja związana ze zmianą poziomu finansowania świadczeń. Skąd ta zmiana poziomu? No, ta zmiana poziomu wynika ze wzrostu kosztów udzielania świadczeń, a ten wzrost w głównej mierze jest implikowany przez realizację między innymi ustawy o ustaleniu minimalnego wynagrodzenia zasadniczego w podmiotach leczniczych. Czyli innymi słowy mówiąc, ta rekomendacja prezesa agencji powinna zagwarantować taki wzrost, przyrost finansowania świadczeń, który wystarczy na pokrycie kosztów rosnących. Kilka słów o etapach składających się na cały proces, bo jest to duże przedsięwzięcie. Szanowni Państwo, pod koniec lutego ogłosiłem postępowanie na pozyskanie danych z podmiotów leczniczych. Są to główne, głównie dane dotyczące wynagrodzeń, ale nie tylko, dlatego że też pozyskujemy dane dotyczące sytuacji finansowej i innych wskaźników. No i co? W czasie tego procesu też odbywały się szkolenia dla podmiotów, żeby optymalnie przekazać nam te dane. Później jak dane pozyskaliśmy, weryfikowaliśmy je, uzgadnialiśmy pewne wątpliwe dane. No i cały proces kończy się dokonaniem szczegółowych analiz, przygotowaniem kilku wariantów rekomendacji. W poprzednich latach były to, w poprzednich dwóch latach były to trzy warianty. No i później zatwierdzeniem i wybraniem wariantu przez ministra zdrowia.
Kilka słów o reprezentatywności danych. Te dane, o których wspomniałem, że zbieraliśmy, udało nam się zebrać z całego systemu, ze wszystkich podmiotów realizujących wszystkie rodzaje, zakresy świadczeń. Ponad dwadzieścia dwa i pół procent tych podmiotów przekazało nam danych. Ale jeżeli chodzi już o odzwierciedlenie tego w wartości umów zawartych z Narodowym Funduszem Zdrowia, to stanowiło to ponad osiemdziesiąt dwa procent tej wartości. Ale biorąc pod uwagę najważniejszych graczy, duże podmioty, to jeżeli spojrzymy, i to Państwo widzicie, na podmioty sieci szpitali, przekazało nam ponad dziewięćdziesiąt pięć, prawie dziewięćdziesiąt sześć procent podmiotów, tych, które są objęte siecią szpitali, i jest to więcej niż rok temu, bo rok temu przekazało nam około dziewięćdziesiąt trzy procent szpitali te dane. No i stanowi to dziewięćdziesiąt procent, dziewięćdziesiąt pięć procent wszystkich umów sieciowych. No ale też pokazać powinienem, i to robię, inną stronę medalu, czyli przychodnie podstawowej opieki zdrowotnej, przychodnie lekarzy rodzinnych. No tutaj akurat mamy mniejszą reprezentatywność i ten procent podmiotów, które przekazały nam dane, to jest ponad czternaście procent, łącznie na siedem i pół tysiąca podmiotów. No ale baza pozyskanych danych jest mimo wszystko bardzo reprezentatywna. Mamy prawie siedemset tysięcy rekordów związanych z formami zatrudnienia i z wynagrodzeniami, w tym czterysta pięćdziesiąt tysięcy pracowników systemu ochrony zdrowia, które, którzy są zatrudnieni na umowę o pracę i jest to wzrost o, dwa, o ponad dwanaście procent w stosunku do roku ubiegłego, jeżeli chodzi o te dane. Jak wygląda struktura zatrudnienia w całym systemie? Tu będę mówił o wszystkich pozyskanych danych. To sześćdziesiąt pięć procent tych osób zatrudnionych jest na umowę o pracę, czyli wprost objętych realizacją tejże właśnie wspomnianej ustawy. Ponad dwadzieścia jeden procent to są forma zatrudnienia kontrakty, czyli te umowy cywilnoprawne. No i umowa zlecenie i o dzieło ponad trzynaście i pół procent. Tak wygląda ta cała struktura wszystkich pracowników. Dla przypomnienia, Szanowni Państwo, jak wygląda realizacja ustawy o minimalnym wynagrodzeniu zasadniczym. Po prawej stronie te słupki to jest minimalne wynagrodzenie zasadnicze, podkreślam zasadnicze, które będzie obowiązywało od pierwszego lipca dwa tysiące dwudziestego piątego, a po lewej stronie to jest wynagrodzenie zasadnicze minimalne, które obowiązywało od pierwszego lipca dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Widzą Państwo tutaj przyrost przeciętny o ponad czterdzieści cztery procent.
No, jest on powiązany ze wzrostem przeciętnego wynagrodzenia w gospodarce narodowej i widzą Państwo, że te przyrosty były bardzo wysokie, bo, bo dwucyfrowe. W tym roku przyrost przeciętnego wynagrodzenia dwa tysiące dwudziestego czwartego versus dwa tysiące dwudziestego trzeciego, który jest stosowany do ustalenia tych minimalnych wynagrodzeń, to ponad czternaście procent. Jeszcze tylko dopowiem, doprecyzowując, że tutaj Państwo widzą, jeżeli chodzi o te numerki na, na, na osi X, no to są właśnie te grupy zawodowe według załącznika do, do ustawy. No i pierwsza grupa zawodowa to są lekarze specjaliści, druga grupa zawodowa z dwójką, no to są głównie pielęgniarki i położne, fizjoterapeuci, diagności laboratoryjni, psycholodzy kliniczni, którzy są, mają wyższe wykształcenie oraz specjalizację. No i tam kolejne numerki, trzeci to lekarze bez specjalizacji, czwarty stażyści. Nie będę już wymieniał wszystkich według tego załącznika ustawy. <clears throat> Skumulowane koszty ustawy to w lata dwa tysiące dwudziestego czwartego dwa tysiące dwudziestego piątego ponad sto trzydzieści miliardów złotych, co skutkuje na budżet Narodowego Funduszu Zdrowia w tym, w tym roku jakby skumulowane koszty ponad pięćdziesiąt siedem miliardów, czyli jedna czwarta całości planu finansowego budżetu Narodowego Funduszu Zdrowia. E, tak, no i tutaj mamy już warianty, które przygotowaliśmy dla pani minister na podstawie tych danych, które właśnie zebraliśmy i tego procesu, który omówiłem. Wariant pierwszy to jest uwzględnienie skutków wprost z ustawy o ustaleniu minimalnego wynagrodzenia. No i tą kwotę już podawałem, po, pojawiła się w przestrzeni publicznej i w mediach, to jest dziewięć i jedna dziesiąta miliarda złotych. Wariant drugi dodatkowo zawiera pewne elementy kosztowe, które wzięliśmy pod uwagę i pewne narzędzia, które wykorzystaliśmy do, do jego skonstruowania. To jest uwzględnienie wzrostu z tytułu inflacji, ale odnoszącego się oczywiście do pozostałych kosztów świadczeń poza kosztami pracy. To zwiększenie finansowane w priorytetowych obszarach, o których pani minister już mówiła i, i podawała te obszary. To też zwiększenie dodatkowo ryczałtu sieciowego dla szpitali pierwszego i drugiego poziomu P S Z, czyli tak naprawdę podstawowe profile, głównie interna, chirurgia. No i dodatkowo przeprowadziliśmy i sfinalizowaliśmy taryfikację świadczeń, którą mieliśmy w, w obszarach, które były objęte planem taryfikacji i tutaj mamy neurologię, ginekologię i rehabilitację stacjonarną. Trzeci wariant, który przedstawiliśmy pani minister, to dodatkowo element, który wiąże się z poprawą płynności całe, całego systemu poprzez zwiększenie dostępności do świadczeń, poprzez zwiększenie wolumenu tych, tychże świadczeń.
No i co zawiera ten trzeci wariant, który no, myślimy, że formalnie dzisiaj będzie zatwierdzony i wybrany przez,
I już jest zatwierdzony.
przez panią minister i będziemy publikować. Zawiera te elementy, czyli umowy, uwzględnienie zapotrzebowania dla systemu z, z uwagi na umowę o pracę i ten właśnie minimalny wzrost minimalnego wynagrodzenia, to ta wspomniana inflacja, to te wskazane obszary priorytetowe, wzrost finansowania dla szpitali pierwszego i drugiego poziomu sieci szpitali związany ze wzrostem ryczałtu, to ta taryfikacja, którą finalizujemy, neurologia, ginekologia i rehabilitacja stacjonarna oraz, oraz wybrane J G P kompleksowych zabiegów. Ale także ten ważny element dla pacjentów, czyli, czyli zwiększenie dostępności do świadczeń poprzez wzrost wolumenu. Kolejny slajd. No i tutaj jeszcze chciałem właśnie pokazać Państwu już konkretnie wzrost wycen świadczeń w tych trzech wspomnianych obszarach, czyli rehabilitacja stacjonarna, ginekologia i neurologia szpitalna. To są wzrosty blisko piętnastu procent, jeżeli chodzi o rehabilitację i jeżeli chodzi o neurologię, a ponad dwudziestoprocentowy wzrost w obszarze ginekologii, co łącznie daje ponad jeden miliard dwieście, dwieście milionów dodatkowo do systemu w skali roku. No i szanowni Państwo, oddaję pałeczkę panu prezesowi.
Dzień dobry Państwu. Tak, teraz pojawia się Narodowy Fundusz Zdrowia, który to, co wypracował pan prezes Daniel Rutkowski ze swoimi współpracownikami, co zatwierdziła pani minister, trzeba zrealizować. Mamy już pewne doświadczenie, bo to nie jest pierwsza rekomendacja. Co roku mamy rekomendacje, więc i my się już czegoś nauczyliśmy i państwo, którzy będą realizować te zadania, ale dla przypomnienia powiem, co się teraz wydarzy w lipcu. Lipiec będzie kluczowy i bardzo pracowity dla nas wszystkich, ale myślę, że sobie z tym poradzimy. No przede wszystkim musimy przeliczyć ryczałt, ponieważ wzrasta cena punktu w ryczałcie, pojawiają się pewne współczynniki i każdy świadczeniodawca w lipcu, do końca lipca uzyska nową stawkę ryczałtową. Pragnę przypomnieć, że już ostatniego dnia lipca albo od pierwszych dniu, dni sierpnia będzie można wystawić rachunek w ramach sieci szpitali. I oprócz tego, że to będzie już ta wyższa stawka uśredniona na cały rok, no to będzie też pewna poprawa płynności finansowej placówek medycznych, ponieważ skumulowane wzrosty za poprzednie miesiące zostaną wypłacone wraz z tym rachunkiem, czy też w ślad za tym rachunkiem i myślę, że to jest taka Taka działa, takie działanie, na które wiele placówek medycznych czeka, nie tylko szpitali oczywiście. Żeby rekomendacje wdrożyć, także prezes Narodowego Funduszu Zdrowia musi zaktualizować swoje zarządzenia. To będzie w tym roku osiem zarządzeń prezesa Narodowego Funduszu Zdrowia wprowadzająca te wszystkie regulacje, o których już pan prezes powiedział, i to się powinno wydarzyć do połowy lipca. I w ślad za tymi działaniami no będziemy się wymieniali aneksami, czyli musimy przygotować trzydzieści pięć tysięcy, około trzydziestu pięciu tysięcy aneksów, które wprowadzają te zmiany z rekomendacji do umów z naszymi partnerami. No i tutaj jest prośba wielka o to, możemy zacząć finansować świadczenia w momencie, gdy aneks jest podpisany przez obie strony. Także zachęcam do tego, żeby mimo okresu wakacyjnego śledzić ten nasz komunikator S Z O I, czy też portal świadczeniodawcy, gdzie będą dokumenty do podpisywania. Zachęcam do szybkiego podpisania zwrotu do Narodowego Funduszu Zdrowia i sięgnięcia po środki, które są przygotowane i czekają na Państwa. Jest jeszcze jedna istotna rzecz na kolejnym slajdzie. O, przerzucisz mi? Dziękuję. Na kolejnym slajdzie, czyli obietnica, którą pani minister złożyła jakiś czas temu, dotycząca docenienia szpitali, które w zeszłym roku przekroczyły ryczałt, czyli udzieliły więcej świadczeń niż to ograniczenie wysokością ryczałtu. Oczywiście stara zasada działa, kto przekroczy ryczałt w danym roku, w kolejnym roku może liczyć na wyższe finansowanie i to się oczywiście zdarzyło, ale oprócz tego obiecane było trzysta milionów złotych takiej premii i ta premia także będzie wdrażana w tym roku. Na dniach będziemy mogli zacząć wypłacać środki państwu, którzy przekroczyli ryczałt. To jest około dwadzieścia siedem procent przekroczenia ryczałtu w roku ubiegłym i myślę, że to jest też dobra wiadomość i dla wielu szpitali będzie to bardzo ważne. Co ciekawe, aż dwieście czterdzieści dziewięć szpitali pierwszego i drugiego poziomu, czyli tych najbliżej mieszkańców zlokalizowanych, tych szpitali, nazwijmy je może umownie pierwszego kontaktu, otrzyma te środki w ramach premii. To był postulat szpitali i, i pani, pani minister realizuje to zadanie przy okazji rekomendacji.
Dziękuję.
Jeszcze panu prezesowi Rutkowskiemu oddamy głos na chwilę.
No i tutaj Państwo widzicie to wszystko, o czym powiedzieliśmy, te składowe, które składają się na ten prawie osiemnaście miliardów, które trafi do systemu w ciągu tego roku. Ten trzeci wariant rekomendacji to jest szesnaście przecinek dziewięćdziesiąt cztery miliarda złotych, który został zaproponowany i zawiera on te wszystkie elementy, o których mówiłem, także ten wzrost wolumenu świadczeń. Dziękuję.
Dziękujemy serdecznie, dziękujemy za tę część konferencji i zapraszamy Państwa do zadawania pytań. I z uwagi tutaj na intensywny dzień, liczne obowiązki, bardzo prosimy o pytania dotyczące tematu konferencji.